Cześć, tutaj Marcin Zbigniew Wojciech, jestem ze Śląska i ja nie muszę kupować apartamentu na trzydziestym piątym piętrze na Manhattanie, bo w Rybniku nawet na parterze możesz poczuć się jak w chmurach. Wstaję rano na spacerek w chmurach, powietrze jest rewelacyjne. Czuć, jak smog delikatnie rozpływa ci się w ustach, trochę tak jak taka bąbelkowa czekolada. Kolor ten sam, ale radziłbym nie połykać. U nas na Śląsku jest tak dużo pyłków, że widać, jak koronawirus przeskakuje z osoby na osobę. Hop, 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 hop. Na Śląsku chcą górnikom zabrać opłaty za szkodliwą pracę tam na dole w kopalni, bo się okazuje, że tam na dole jest lepsze powietrze niż u góry. Na dole masz tylko metan, a u góry tlenek azotu, tlenek siarki, dwutlenek węgla, pył, sadza. Przy tym wszystkim metan to pikuś. Ostatnio sąsiada pytam, co on robi, a on, a sąsiad, kiełbasę na balkonie trzymam, bo po tygodniu już jest dobrze oddymiona i uwędzona. Wrzuciłem kiedyś zdjęcie na Facebooka, jak to u nas wygląda. Kolega mi skomentował, wow, Marcin, ale u was piękna, gęsta mgła. Odpisałem, chcesz w ryj? Raz zobaczyłem kopciucha i pytam, panie, po ile ta woda gazowana pakowana po dwanaście sztuk w plastikowych butelkach? A on do mnie, nie wiem, nie kupuję. Jak to? Przecież czuć z komina. Napisałem mu es em es a. Wiem, co robiłeś w piwnicy. Odpisał, przysięgam, mówiła, że jest pełnoletnia. Chodziło mi o palenie śmieciami. A tak, to ja. Jeżeli chcesz palić plastik, okej, to rób sobie to. Ale w swoim pokoju, najlepiej w inhalatorze, a nie trój wszystkich w promieniu stu pięćdziesięciu kilometrów. Moim zdaniem powinna być taka naklejka ostrzegawcza, jak na papierosach. Paląc tę butelkę, wydzielasz do atmosfery czterdzieści pięć środków trujących. Chuju. A najbardziej wkurzają mnie ci, co żeby być ekologiczni, biorą e-fakturę. Palą dla zdrowia e-papierosy, a później na Śląsku palą w kominku. Marcin, to dla klimatu. Dla klimatu to zapal kurwa świeczkę. Na Śląsku palenie w kominku to tak, jakbyś miał raka skóry, nasmarował się cały olejkiem i poszedł do solarium. Właśnie dla klimatu nie powinno się palić dla klimatu. Jeżeli źle parkujesz, dostajesz karnego kutasa. Jeżeli kopcisz i trujesz wszystkich w swoim otoczeniu, dostaniesz karnego kopciucha. Ale to i tak nie zmienia tego, że jesteś kutasem. Popieram akcję Karny Kopciuch, Marcin Zbigniew Wojciech.
Subskrybuj kanał. Polub na Facebooku.